Ma być lewa noga na ziemi, prawa noga na hamulcu. I mamy mieć zredukowany bieg. Jest jedyneczka.
Jest jedyneczka.
Jeszcze raz spróbujemy. Dlaczego szkolimy na takiej nawierzchni? Żeby wam łatwiej było po zakupie motocykla szosowego. Tutaj e, mowa o sto dwudziestkach piątkach, bo macie taką możliwość jeżdżenia na kategorię B, jak macie prawo jazdy powyżej trzech lat. Udało się. I hamujemy. Stop! I widzicie, macie mieć nawyk. Prawa noga cały czas kontroluje hamulec nożny, żeby wam ładnie hamulec, em, ha, motocykl hamował. Musicie wciskać z umiarem hamulec przedni, bo większość sto dwudziestek pięć nie ma A B S, tylko C B S. To jest skombinowany system, gdzie po wciśnięciu tyłu do jeszcze bardziej dowala przód, więc im mocniej wciśniecie przód, dociśniecie tył, to jeszcze bardziej wam zblokuje przód. Jeszcze raz próbujemy i pilnuj mi tą kolano przy baku, a hamulec ładnie wciśnięty, dobra? I ostatnia, trzecia próba. trzy, dwa, jeden, stop. Lewa noga, o pięknie. I to jest wzór. No i mamy już fajnie wyszkolonego, wyinstruowanego pana, który